Dzień dobry. Chciałem Państwa serdecznie zaprosić na koncert poświęcony rocznicy koronacji pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego. Koncert odbędzie się dwudziestego drugiego października w Bielskim Centrum Kultury. Dyrektorem artystycznym koncertu jest Janusz Kohut, który zaprosił do udziału wielu wspaniałych wokalistów, artystów i również moją skromną osobę. Mam nadzieję, że damy Państwu okazję do tego, żeby uświadomić sobie, jak ważny to był moment w dziejach Polski. I niech to będzie taka nasza wspólna celebracja tak wspaniałej rocznicy, momentu, kiedy naród polski i państwowość polska zostały ukonstytuowane. No i rozpoczęła się nasza wspaniała tysiącletnia historia. Zapraszam bardzo serdecznie.